Aż by trochę pyska pokazał, czy jeszcze nie?
Nie, właśnie nie.
Widziałem, to taka spora, kurde.
No.
Wyłożył się, ale kurczę, ja nie chcę.
Wiesz, Marcin, jak to wystarczy przyjść sobie o 10 na ryby.
No tutaj się wyrywać.
Proszę bardzo, przerwę. Jakie emocje, proszę pana, jakie emocje? <laughs>
O, proszę pana, oklejka chyba.
O kurde, to będzie chata dziewiąta.
Oj, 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 powolutku.
No.
Jest.
No.
Jest. O, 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 Janusz, kurde.
Ile?
Zaraz ważymy, słuchajcie.
No.
No, pięknie. Proszę pana, co teraz? Jakie emocje, proszę bardzo?
No proszę pana, ja go dzisiaj rano kupiłem.
<laughs> Piękne.
Zaczepiłem.
Zaczepiłem i tak od rana go wożę.
Ależ jak zaczep zrobił, Marcinku, jak tam zaczep, dobry?
No wargę, tradycyjnie.
A.
Nie chcesz tego?
Ładnie.
Ja może ja tą wędkę.
Weź na bok troszeczkę ją.
Aha. Przy okazji podbierak się sprawdzi.
Tyle czekaliśmy, kurde. No to co, Januszku, w rączki robimy
Jakie włosy ma
No trzeba.
sesja, no.
To się...
Ależ piękny. Oj, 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 oj.
No.
Także Marcinku, wierzysz w to, że są te ryby teraz, tak?